Byłeś cieniem drobnego blasku, czymś czuł nas. Kolejny raz znikam gdzieś, bawię się, że nasz cel jest daleko. Chcę widzieć nas. Gdzie jesteś? Gdzie? Gdzie jesteś? Gdzie? Gdzie jesteś? Gdzie? Czy to wszystko <clears throat> było snem? Gdzie jesteś? Gdzie? Nie wiem, gdzie mam szukać cię. Gdzie jesteś? Gdzie? Widzę raj na morze dnie, na morze dnie. Gdzie jesteś? Gdzie? Kolejny sen, samotność, która ubezwładnia mnie. Znika, znika, błądzę wciąż, znika, znika, błądzę wciąż, znika. Nigdy nie dostałam tego, co chciałam mieć. <clears throat> Odpuszczę więc do wody skok, wieczna cisza, Boże, ja oddycham, żyję. Gdzie jesteś? Gdzie? Gdzie jesteś? Gdzie? Światła blask, brakł tak, rozparasz moje serce. Gdzie jesteś? Gdzie? Widzę raj na morze dnie, na morze dnie. Gdzie jesteś? Gdzie? Kolejny sen, samotność, która ubezwładnia mnie. Znika, znika, błądzę wciąż, znika, znika, błądzę wciąż, znika.